Trafiają tu, bo zostały porzucone, odebrane oprawcom lub po prostu nikt ich nie chciał. Potrzebują regularnej opieki i miłości, jak w domu. Wtedy pojawiają się oni. Bezinteresownie niosą pomoc. Leczą nie tylko ciało, ale i duszę. Chronią zdrowie, a czasem życie. Frontmeni, wolontariusze.
Dlaczego zostałem wolontariuszem? Bo chcę pomagać.
Zawsze lubiłam zwierzęta, zawsze marzyłam o tym, żeby mieć psa. Tutaj trochę sobie rekompensuję jego brak w domu.
Kocham te zwierzęta i przyjeżdżam przynajmniej raz w miesiącu.
Tu jest bardzo dużo do zrobienia, a zwierzęta mogą liczyć tylko na ludzi.
Wyprowadzam psy na spacer, sprawdzam, czy mają kleszcze, czy nie mają kleszczy. Dzięki temu wiem, że są zdrowe i mają szansę na dom.
Wiem, że jestem dla nich ważna, jestem im potrzebna. Dzięki mnie ich życie, chociaż na chwilę, staje się lepsze.
Mają tylko nas. Jeżeli my tu nie przyjedziemy, to nikt im nie pomoże.
Nie wiem, czy bardziej on potrzebuje mnie, czy ja jego.
Wolontariusze. Dlaczego pomagają? Bo dla nich to naturalne. To są prawdziwi bohaterowie, a ty możesz do nich dołączyć. Wejdź na frontmanidlaschronisk.pl. Dziękuję. Ja i moi przyjaciele ze schroniska. Ruzia i Chlebek.